Tutaj troszeczkę też sprawdzimy, bo ja wiem, jak oni tutaj sobie dają radę, jak są wygimnastykowani, a sprawdzimy troszeczkę, jak sobie radzą rodzice teraz i wszystkie osoby, które przyszły tutaj oglądać to całe show. Więc teraz prosiłbym bardzo o takie szaleńcze, spontaniczne po prostu wręcz, gimnastyczne uniesienie prawej ręki do góry. Okej, nie było z tym problemu, jest dobrze, ale trzymamy, no. Już boli tak szybko? Trzymamy, trzymamy prawą rękę u góry. Jest dobrze, okej. No i teraz dołączamy do niej lewą rękę. No powiem, że jest szał. Widzę, że jest dobrze, ale trzymamy, no tutaj. No tyle chodzi na zumba, a jeszcze nie może utrzymać rąk u góry, no. Okej. I teraz jak powiem, no trzymamy jeszcze, no halo, no ja wiem, że jutro zakwasy będą, ale troszeczkę się poświęćcie, no. Uwaga, jak powiem hop, to trzeba bardzo szybko złączyć dwie ręce ze sobą. Uwaga! I nie wytrzymali tremy, no. Puściło. Uwaga! Jak powiem hop! Uwaga! Hop! Hop! Hop, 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 hop! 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 Szybciej, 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 szybciej! Okej, dobrze. Zostawiamy coś na później. Czyli takiej reakcji się spodziewamy, kiedy i tutaj nasi tancerze będą wchodzić na scenę, tańczyć, można piszczeć, krzyczeć, tylko proszę niczym nie rzucać, bo to niebezpieczne. Osoby, które mają aparaty na przykład w rękach, mogą tupać nogami. Także każdy na pewno jakoś sobie poradzi, żeby dopingować i dodać energii i mocy osobom tańczącym. Później jeszcze powiem troszeczkę informacji. Na początek, żeby już nie przedłużać, nie trzymać dalej w napięciu, to zapraszam grupę Natural Kids.